Ponad 30 pojazdów z czasów PRL zaparkowało na placu Bartosza Głowackiego. Podziwiał je tłum zwiedzających. Starsi i całkiem młodzi mieszkańcy Tarnobrzega zdecydowali się spędzić niedzielne popołudnie razem z zabytkowymi samochodami, które w przeszłości królowały na polskich drogach.
Tutaj bardzo dużo ładnych samochodów jest. W ogóle tutaj najładniejsze chyba przedstawiają. Najbardziej mi się podoba tamten taki złoty Ford tam jest i tam jeszcze taka biała Warszawa. Gdy byłem mały, to no, gdy byłem mniejszy dokładnie, to gdy miałem 6 lat, to strasznie lubiłem samochody, rysowałem i no, <laughs> byłem po prostu fanem.
Stwórcą tego motoryzacyjnego piękna jest człowiek, który pasję do starych samochodów zamienił w działanie.
Mieszkam w Anglii, także w ciągu jednego weekendu mogę wybierać pośród może 5 różnych imprez motoryzacyjnych. W Tarnobrzegu nie ma takich spotkań, także będąc podczas ostatnich wakacji w Polsce pojawił się pomysł, żeby zorganizować coś takiego u nas. I tak powoli, przez wszystko, przez internet udało się wszystko zorganizować.
Z sentymentu do czasów, gdy samochody te przemierzały polskie ulice, zgromadził pokaźną liczbę sobie podobnych posiadaczy motoryzacyjnych perełek.
To są samochody z PRL-u, chociaż jest kilka, które nie były produkowane w PRL-u, w szczególności Mercedes, a większość jest to pojazdy z krajów demokracji ludowej, czyli Syreny, Warszawy, Trabanty, Polonezy, duże Fiaty, małe Fiaty.
Pośród wszystkich pojazdów nie mogło zabraknąć tego, który otwierał motoryzacyjną podróż w przeszłość.
Mój samochód nie jest zarejestrowany jako zabytkowy, jest na zwykłych białych rejestracjach, ale klasyfikuje się już jako pojazd zabytkowy. Jest to Polonez 1500 z 1981 roku. Pojazd zabytkowy jest uważany, to jest samochód ponad 25 lat. Póki co samochód mnie raczej nie zawiódł. Mimo swojego wieku dalej bardzo dobrze się sprawdza.
W sumie każdy z właścicieli choćby jednego pojazdu PRL zgadzał się w jednej kluczowej kwestii.
Te samochody mają duszę.
Jednak jedno połączyło na pewno i właścicieli pojazdów, którzy z całego regionu przyjechali na zlot, i tych mieszkańców, którzy przyszli je zobaczyć.
To są samochody, które pamiętam ja z dzieciństwa, które były na naszych drogach. Niestety Jeszcze jak była polska motoryzacja, teraz niestety nie produkujemy już żadnych samochodów polskich. Także no, jest to fajnie zobaczyć znowu na drodze dużego Fiata, Syrenkę, Poloneza.
Jakub, mimo że takich samochodów na ulicach nie ma prawa pamiętać, to jednak znalazł coś, co skłoniło go do przyjścia na taki nietypowy zlot.
W samochodach jest coś takiego, w którym można naprawdę się poczuć naprawdę fajnie.
Więcej o pierwszym w Tarnobrzegu spotkaniu pojazdów PRL-u i ich niesamowitych historiach w środowych echach Tarnobrzega. Obszerna relacja ustami tych, którzy wiedzą o samochodach PRL wszystko, czyli posiadaczy pięknych aut, na naszej stronie internetowej już wkrótce.